I chciałem powiedzieć, że wrócimy do źródeł, czyli dosłownie do tych zabytków wydzielonych, z którymi zwykle najczęściej mają archeolodzy do czynienia podczas prowadzenia badań, a z-, zwłaszcza do tak interesującej kategorii, jaką są zabytki metalowe. Tutaj od razu Państwu zdradzę tajemnicą moją głęboką, że to, co Państwu za chwilę zaprezentuję, to w dużej części był temat mojej pracy magisterskiej, którą pisałem właśnie trzydzieści lat temu pod kierownictwem profesora Andrzeja Buko i obroniłem na uniwersytecie, w Instytucie Archeologii Uniwersytetu Warszawskiego. No i niedawno, dwa, trzy lata temu, kiedy powstała inicjatywa opracowania ba-, starszych badań, w ramach tej serii, y, książka się ukazała Origines Polonorum, zaproponowano mi, żebym z powrotem wrócił do tego tematu. Ja szczerze mówiąc, Kalisz zawsze miałem w sercu, taka pierwsza moja miłość archeologiczna, prawda? Natomiast no, ja odszedłem zawodowo od Kalisza. Oczywiście cały czas pracowałem z profesorem Baranowskim w tym samym instytucie, więc wiedziałem, co tam się dzieje. Niemniej jednak, co się dzieje, jeżeli chodzi o badania w Kaliszu. Wróciłem do tego chętnie i opracowałem to, na ile można było. Oczywiście tu Państwu też muszę zdradzić tajemnicę, że to nie jest jeszcze ostateczne opracowanie zabytków metalowych z Kalisza, to, które Państwo mogą e, przeczytać o tym w, w tej w książce, w tej monografii wydanej dwa lata temu. Proszę Państwa, tak ad rem, jest bardzo mało czasu, a tematów jest i zabytków bardzo wiele. Ja tylko dla osób mniej zorientowanych no, powiem, że podzieliłem te zabytki. W dwóch sezonach badań odkryto ponad trzy tysiące siedemset zabytków metalowych. To dosyć duży zbiór, z tym, że oczywiście dużo, głównie to były zabytki z żelaza, niewielki procent, no kilka procent to były zabytki z innych metali nieżelaznych, głównie ze stopów brązu, z miedzi samej, z cyny, nieliczne zupełnie zabytki ze srebra i wyjątkowe ze złota. Ja te zabytki podzieliłem w swojej pracy magisterskiej na jedenaście kategorii. Nie będę się wdawał tutaj w szczegóły, ale tylko tak szybko Państwu odczytam, bo w ramach tej każdej, każdej kategorii wy-, wydzielana była oczywiście grupa funkcjonalna, typy, podtypy i tak dalej. Czyli wydzieliłem plomby i piecze-, pieczęcie i drobne przedmioty sztuki, ozdoby i części stroju, przedmioty codziennego użytku, yy, narzędzia, gwoździe, surowiec, żużle, przedmioty nieokreślone, broń, oporządzenie jeździeckie i rząd y, koński. Temat taki podjąłem, ponieważ jakby to, to jest abecadło archeologii, prawda? Można powiedzieć, że archeolog odkopuje od dawna, od dziewiętnastego wieku, czy odkąd powstała archeologia, czy odkopujemy te przedmioty, a zwłaszcza masowe, i próbujemy na ten temat powiedzieć coś o życiu i o zajęciach tych ludzi, których badamy, którzy mieszkali na tym stanowisku. No, archeologia współczesna to odeszła bardzo daleko, no ale o tym dużo by mówić, współczesne badania fizykochemiczne i najróżniejsze po prostu stawiają ją zupełnie w innym poziomie niż ten, od który był na przykład trzydzieści czterdzieści lat temu. Wracając, tutaj widzimy sieć, można powiedzieć, to, to są osady, osady służebne wokół Kalisza, nie wszystkie, ale można powiedzieć, że to był taki kościec gospodarczy tego kaliskiego okręgu grodowego, czy też kasztelanii. Widzimy tutaj, nie wszystkie kasztelanie, ale tak patrząc na te, na te osady i nazwy tych osad, ja się zastanawiałem, którzy z tych specjalistów mogli przybywać, którzy często przebywali na, na grodzie, prawda? No bo raczej nie bobrownicy, prawda? Oni tam się zajmowali hodowlą czy polowaniem na bobry. Psary też wątpliwie, szczytnicy mogli sobie, prawda, sporządzać te swoje tarcze z daleka od grodu. Ale niewątpliwie cieśle, no cieśle to już mogli częściej przebywać na grodu, grodzie. Natomiast doszedłem do wniosku, że najczęściej, no, proza życia to chyba jednak kuchary, prawda? Czyli ci, którzy dostarczali, byli zajęci. To od razu trzeba powiedzieć, że ja tak zrobiłem sobie tutaj taką, takie ułatwienie, cytat z książki z, no, znakomitego historyka Kazimierza Pacuskiego, który opracował historię Płońska. To jest taka kasztelania na Mazowszu. Oczywiście ona nie może się ten Płońsk równać z grodem książęcym, jaki był Kalisz, ale na potrzeby tej książki doktor Pacuski zrobił sobie taką rekonstrukcję, można powiedzieć, że to jest kompilacja, jak mogli, czym mogli się zajmować mieszkańcy takiego grodu kasztelańskiego. Dosyć ważnego, drugiego na Mazowszu po Płocku i trzeciego po Płocku i Czerwińsku, ale jednak nie grodu książęcego. Cóż nam doktor napisał? Kuchary to służebnicy obsługujący kuchnię grodową w szerokim znaczeniu. Pomocnicy wyspecjalizowanego kucharza pracującego pod jego kierunkiem, zobowiązani do dostarczania opału, czyszczenia naczyń, pieca, pieca, wszelkich prac transportowych i on innych na potrzeby tej kuchni. Powinna ona żywić codziennie stałą obsadę grodu, czyli kilkanaście osób. Wojskiego, kapelana grodowego. No wiemy, że po prostu w przypadku, w przypadku Kalisza to nie był zwykły kapelan grodowy. Mamy tutaj kapitułę kanoników, prawda? Kanonicy mieli swoje prebendy i to nie był jakiś tam kapelan przybywający, prawda, w jakichś celach na gród. Czyli no mamy tutaj... Ale o czym mówię? Okazuje się, że no, tu jest taki wzór, zaraz do tego dojdę. Klucznika zarządzającego magazynami i pomieszczeniami, wrotnego odpowiedzialnego za zamykanie i otwieranie mostu zwodzonego przez fosę oraz wrót grody, kontynuującego odpowiedzialnego za zamykanie i otwieranie mostu zwodzonego przez fosę oraz wrót. W skład obsady grodu mogli też wchodzić inni urzędnicy grodowi, zwłaszcza pan grodowy, tu będziemy mówili zaraz o kasztelanie, czy nawet ważniejszej osobie w sferze pro, prowincji, nawet palatynie, kasztelan, sędzia grodowy, chorąży i podkomorzy. To raczej podkomorzemu podlegali kucharzy, ci kucharze, współczesnym językiem powiedzmy kucharze, którzy zajmowali się obsługą kuchni książęcej w tym czasie. Wojski, czyli trybunus po łacinie, bardzo ważna osoba. On dowodził całą obroną, był odpowiedzialny za obronę danego okręgu grodowego, czy też kasztelanii. Tylko też, proszę zwrócić uwagę, to jest taka... Nie ma żadnego grodu w Polsce, dla którego by byli poświadczeni wszyscy ci, ci urzędnicy naraz. Zwykle w różnych dokumentach to się pojawia jeden, dwóch, trzech. Czyli tutaj doktor Pracuski zrobił nam taką kompilację idealną, prawda? Ja zacząłem od żołądka, proszę Państwa, no ale jednak oczywiście powinniśmy powiedzieć o, o sferze sakrum. Od razu powiem, że po lewej stronie to nie jest zabytek, oczywiście no nie umieściłem napisów, to jest karygodne, ale przeoczyłem. To nie jest zabytek z Kalisza, to jest słynna patena z Tyńca, prawda, z grobu, z grobu biskupa w Tyńcu z lat sześćdziesiątych tam przeprowadzono w prezbiterium wykopaliska i ona jest złota poza tym, prawda. Dlaczego ja tutaj ją umieściłem? Po prawej stronie mamy taki, takie fragmenty miedzianej blachy wydobyte na terenie, podczas wykopalisk na terenie, na terenie kolegiaty i one akurat szczęśliwie, to nie jest częste w przypadku zabytków z Kalisza, że są datowane na jedenasty wiek. Patyna jest, patena jest datowana też na jedenasty dwunasty wiek. Dlaczego ją umieściłem? Zwracam uwagę na ten ornament, prawda? Manus Dei, ręka Boga wynurza się z chmur i widzimy tutaj podobny, prawda, puncowany ornament. Ja nie mówię, że to jest to samo, ale to jest ta sama maniera, prawda, z tym, że to nie jest patena. Tutaj mamy gwoździk, czyli ta blacha z Kalisza, ona przy, była przybita do jakiegoś, albo do księgi, do drewna, do skóry, prawda? Ale widzimy, że to jest dokładnie wykonane w tej samej manierze jedenastowieczna sztuka. No, Franciszek Walicki ewentualnie dopuszczał, że ta patena to pierwszy, pierwsza połowa dwunastego wieku. Tu jest jeszcze jeden przykład przedmiotu związanego z liturgią, też wy, wy, wydobyty na, na terenie podczas wykopalisk w obrębie kolegiaty, czyli uchwyt do kadzielnicy z brązu. Bardzo interesujący zabytek. No i teraz przechodząc do tych najwyższych sfer, prawda, czyli wiemy tutaj słynna, no, słynna, Mo, może mnie się tak wydaje, bo ja się przywiązałem, ale prawda, plomba ołowiana znaleziona na Majdanie, no to jest też jedno słowo, jeszcze zwrócę Państwu uwagę, że my to tak naprawdę nie wiemy, jak to wnętrze grodu było w języku staropolskim nazywane. Majdan to wymyślili archeolodzy, prawda, na określenie tego wnętrza grodu i to jest słowo zupełnie niezwiązane raczej ze średniowiecznym językiem polskim, ani też tym bardziej z, z grodem. No ale to tylko taka uwaga. I widzimy tutaj, ja to porównałem do, tej, do tego znaku własnościowego z pieczęci Komesa Bronisza. Czy to jest ten sam znak? Teraz jestem skłonny do tego, że to jednak był ten sam znak. Komes Bronisz, wielki wielmoża ówczesny, a pośrednio związany jednak z Kaliszem, ponieważ cały, przez całe życie współpracował z Piastami wielkopolskimi i był urzędnikiem na przemian wojewodą łowczym Władysława Laskonowego, Laskonogiego, Władysława Odonica, więc w jakiś sposób na pewno był związany również z Kaliszem. Tutaj jest z kościoła, no i fundacja klasztoru cystersów w Paradyżu, prawda, z tego jest najbardziej znany. Przy tym dokumencie była przypięta ta pieczęć. On ofiarował dziesięć wsi podczas lokacji tego, tego, tego klasztoru. Tutaj widzimy już późniejszy obraz, jak to sobie artysta w siedemnastym czy na początku osiemnastego wieku wyobrażał, ale widzimy ten jego znak tutaj w kartuszu. Malarz wiedział, co robi, prawda, umieścił znak własnościowy Bronisza. To jest rysunek tej plomby. O, coś, coś mi tutaj zjadło, bo chciałem, to, to nie jest, nie wiem, co się stało, ale zamierzałem umieścić, umieściłem tutaj w oryginale literę głagolicką Z, którą też przypomina nieco ten znak, niemniej jednak odwróconą, ona zniknęła, tutaj zadziałało coś i być może słusznie, bo niepotrzebnie tutaj zasiewam, zasiewam niepokój. Yy, najprawdopodobniej to jest jakaś odmiana znaku Bronisza. I teraz tak, proszę Państwa, mamy tych, tych wiel, warstwę wielmożów, których przedstawicielem był Bronisz, następnie rycerstwo i to nie takie zwykłe szeregowe, tylko również rycerstwo bogatsze wyższego rzędu, związane na pewno z dworem książęcym. Zwracam uwagę, ostroga ta w prawym dolnym rogu to pochodzi z Kalisza i to jest ostroga złocona. To szczęśliwy jest przypadek, że udało się odnaleźć identyczne ostrogi, ale to wprost chyba pochodzące z tego samego warsztatu. W prawym górnym rogu to jest z Ostrowia Tumskiego we Wrocławiu, a z lewej strony z, Birl- z Berlina Spandau.
Tam po prostu odnaleziono szczątki takiego wojownika, który utopił się z całym ekwipunkiem przy moście, przy moście do grodu Szpandau, ba, Szpandau na, na, na Haweli i te ostrogi wyglądają, jakby po prostu wyszły z jednego warsztatu dosłownie. Teraz jestem skłonny, że to uważać, że to jednak był produkt właśnie tam z terenu Stodoran. Tam do, w pierwszej połowie jedenastego wieku był olbrzymi ośrodek metalurgiczny i eksportowano różnego rodzaju przedmioty. Wydaje się, że trafiła jedna z tych ostróg. Ona jest złocona, złocona amalgamatem złota i srebra. Tutaj widzimy na tym czerwonym tle ten zabytek kaliski. I z takich ostróg złoconych z tym typem bodźca kolcowego znamy w ogóle z terenu ziem Polski cztery. Te trzy są identyczne, a jedna na Mazowszu znaleziona całkiem niedawno, ale widzimy, że już inaczej ukształtowany bodziec, to już był pewnie inny warsztat, prawda? Ale chronologiczny też w dwunasty wiek. Teraz, proszę Państwa, tak, mówiliśmy o rycerzach, no ale oczywiście damy, prawda? To są w większości zabytki, szczególnie te kabłączki u góry srebrne, to są z grobów przy kolegiacie. Różnego rodzaju pierścionki brązowe, no niewątpliwie to były osoby związane z dworem, pewnie rodzina rycerstwa albo urzędników. Natomiast zwracam szczególną uwagę na ten niepozorny zabytek w prawym dolnym rogu. On również został znaleziony tam w pobliżu kolegiaty i to jest unikat w skali Polski, bo to jest zausznica z tak zwanym paciorkiem węzełkowatym. Znamy tylko jedną analogię z terenu ziem Polski na Podlasiu z grobu z dwunastego wieku i kilka z terenów Rusi. To są ruskie zabytki, także import, nie, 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 nie miejscowa produkcja. No, czym się zajmowały damy? Trudno powiedzieć, prawda? Tutaj mamy igłę piękną z brązu, czy szyły osobiście, nie wiemy. Jak miała któraś predyspozycję, to pewnie szyła. Śladów jakiejś wyższej kultury, z instrumentów muzycznych, kultury duchowej i tak dalej nie znaleźliśmy, więc trudno powiedzieć, prawda, czym zajmowały się te damy z wyższych sfer w Kaliszu. I teraz, proszę Państwa, złotnictwo. No, dosyć dobrze poświadczone w Kaliszu. Widzimy tutaj plomb, formy odlewnicze, łyżkę odlewniczą, szczypce, rylce, tłoczki, młotek. Pracownia może nie jest zlokalizowana, być może służy, urzędował tam złotnik w tej pracowni kamieniarsko-rogowiarskiej, skąd właśnie ta forma pochodzi. I tutaj uwaga, koledzy, koledzy Adam Kędzierski i Darek Wyczółkowski znaleźli na stary... i Leszek Ziąbka znaleźli drugą połowę tej, tej, tej formy. To jest kompletny ewenement, ale to wydaje mi się nam o czymś mówi. Słucham?
Pół kilometra dalej i wygląda na to, że ten złotnik to być może on po prostu przychodził do tego warsztatu rogowiarskiego na, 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 w pewnym okresie. On nie musiał tam cały czas przebywać, nie było takiego zbytu, ale jak były święta, przyjeżdżały damy, gościł dwór, to on mógł przybywać tam i po prostu na bieżąco wykonywać, prawda? To jest taka interpretacja, ale to ona, ona się po prostu nasuwa sama, prawda? Że to był ten sam człowiek działający na Starym Mieście pół kilometra dalej i w obrębie grodu pewnie doraźnie wykonujący jakieś przedmioty. Z prawej dolnej rogu szalka, tutaj jestem, powiem nieskromnie, do niej przywiązany, ponieważ znalazłem ją osobiście w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku podczas wykopalisk weszła mi w ręce. Oczywiście ona nie musi być związana z warsztatem złotniczym. Tutaj kolega Adam wspominał na przykład o mennicy, prawda, czy, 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 czy mennica, czy jakieś transakcje handlowe. Proszę Państwa, to jest ciekawa zagadka nierozwiązana, czyli trzy szczypczyki z ogniwkiem przesuwanym. One, ich pochodzi szesnaście znaleziono w obrębie kolegiaty wszystkie i one są zagadką, ponieważ znamy w Polsce, jeżeli chodzi o wczesnośredniowiecze, tylko cztery egzemplarze ze Starego Miasta we Wrocławiu, to w prawym dolnym rogu. Natomiast taki no, znakomity archeolog radziecki, Borys Aleksandrowicz Kołczyn, który kopał e, przez całe życie w Nowogrodzie Wielkim na Rusi, on tam też ich znalazł kilka i twierdzi, że to one były znalezione w kontekście pracowni złotniczej, prawda? Czyli jakoś, bo widzimy, że poprzez przesunięcie tego ogniwka w dół zaciskane były te szczęki. W związku z czym być może to rzeczywiście było jakiś przyrząd do y, precyzyjnych prac złotniczych. I tutaj w prawym dolnym rogu zasugerowany nim, no i pewnie miał rację, Józef Kaźmierczyk, kiedy opracowywał materiały z Wrocławia, też stwierdził, że te szczypczyki zostały znalezione w kontekście pracowni złotniczej. Czy tak, nie wiem, ostatnia publikacja, monografia we Wrocławiu, akurat tam te zabytki nie zostały uwzględnione. Niemniej jednak to jest ewenement. Szczypczyki takie znane są też, przez długo można było opowiadać, ze starożytności i znajdowane są w grobach też starożytności, natomiast po prostu w, takich, w takim kontekście osadniczym to są znane tylko, tylko z Kalisza. Uzbrojenie. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o groty, ja już nie będę opowiadał, bo to jest pięć toporów. Przede wszystkim olbrzymia kolekcja grotów strzał i bełtów kuszy. dwieście, ponad dwieście siedemdziesiąt z Kalisza i to stawia Kalisz na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o wczesnośredniowieczne stanowiska. Tylko porównywalny zbiór pochodzi z Opola, dwieście siedemdziesiąt, a inne są daleko w tyle. I w ogóle jest tylko jedno stanowisko, ale to jest późnośredniowieczny gród ry- rycerski na pograniczu krzyżackim, skąd pochodzi kilkaset Grotów. Ja tutaj przypominam, my znamy dobrze na przykład opis oblężenia Kalisza w tysiąc dwieście dwudziestym dziewiątym roku przez Konrada Mazowieckiego i, i Daniela Romanowicza. Prawda? Wiemy, że dwa dni walki stały, trwały i kronikarz latopis ruski pisze, że, że zasypany grad był, gród był grod, gradem strzał, że raniono stu sześćdziesięciu Kaliszan podczas tego ostrzału, prawda? To jest i całkiem możliwe, no też były, znamy inne konflikty z Kalisza, prawda? Natomiast najwięcej tych grotów być może pochodzi właśnie z tego, z tego, z tego epizodu. W lewym górnym rogu na pewno ruski grot, specyficzny tylko w Polsce, to jest jeden egzamin, na ziemiach słowiańskich jeden egzemplarz i na ziemiach bałtyckich w grobie, w grodzisku w Jedlińcu, więc on został tutaj prawdopodobnie wystrzelony przez Rusinów. Proszę Państwa, ciekawe znalezisko, no oczywiście sierpy, uważa się, że za narzędzie rolnicze, ale też zwraca się uwagę, że często konnica, każdy jeździec prawdopodobnie, jeżeli nie miał sierpa składanego, to mógł mieć też po prostu na wyposażeniu sierp do wycięcia paszy dla, dla, dla swojego konia, więc niekoniecznie takie typowo rolnicze narzędzie. Ale w lewym górnym rogu to jest unikat, wygląda niepozornie, to, to jest ząb od, żelazny ząb od brony ramowej i to pierwszy zabytek, który udało mi się zidentyfikować w ogóle, ponieważ znamy tylko z grodziska już późnośredniowiecznego w Plemiętach w ziemi chełmińskiej kilkanaście połamanych tego typu, tego typu zębów. Natomiast, natomiast to autor, to profesor Andrzej Kola, nie, nie, powie, nie wiedział do czego, co to jest. Po prostu są identyczne. Ja znalazłem analogię w rycinie e, czeskiej, właśnie z przełomu trzynastego i czternastego wieku, są identyczne, czyli po prostu ten ząb skierowany pionowo w dół, widzimy te nacięcia, na nich były te sznurki, prawda, mocowane, które zabezpieczywały, żeby ta rama się nie osowała w dół od brony, prawda, charakterystyczna rzecz. I co ciekawe, w trzynastym wieku wchodzą brony, te zęby, zęby żelazne, czyli mamy ten przełom technologiczny trzynastowieczny, związany też w dużej części z cystersami. Niestety to nie jest z, z warstwy datowanej, ale przekaz pisany pierwszy to jest chyba połowa trzynastego wieku o tym, że mamy e, żelazne zęby do brony, brony ramowej. No i pierwsze potwierdzone znalezisko e, takiego przedmiotu na terenie ziem polskich właśnie, oprócz tego wspomnianego gródka na północy, właśnie z Kalisza. Narzędzia, proszę Państwa, no to ciesielskie po lewej stronie to jest fragment ości, o, e, ciosła takiego, oczywiście tylko jeden częściowo zachowany. Po prawej stronie albo ciosło lub kopaczka, na, na, po lewej stronie na dole też bardzo ciekawe ciosło. Zwróćmy uwagę, to jest tuleja po lewej stronie uszkodzona i taka dziurka na nit mocujący drewno. To było takie urządzenie po prostu na takim Hakowo zakrzywionym e, drzewcu po prostu był osadzane, osadzano to ciosło i w ten sposób, prawda, operowano, żłobiono w drewnie. E, przecina, oczywiście to, to jest duży wybór e, tych zabytków, taki, no, wydaje mi się, reprezentatywny. Proszę Państwa, i tutaj jeszcze tak, jeżeli chodzi o wnętrze, o zabudowę grodu, my w sumie wiemy bardzo mało. My zidentyfikowane zostały na te ponad trzysta trzysta pięćdziesiąt co najmniej lat funkcjonowania grodu tylko cztery, kilka budynków, które można wiązać z zabudową, prawda? Natomiast no, mamy poświadczone intensywne osadnictwo właśnie na podstawie zabytków, zabytków wydzielonych. Elementy do zamykania drzwi, po lewej stronie zwykły skobel, który wbijano we framugę. Tutaj u, u góry e, to jest rygiel od zamka od, e, drewnianego, który otwierano takimi kluczami z piórem jak po prawej stronie. Kluczy jest bodajże około różnego typu dwudziestu, z tego co ja pamiętam. Tutaj ogniwko to jest, to jest od łańcucha, od wrzeciądza, takie najprostsze zamykanie drzwi na wrzeciądz. Zwykły klucz, klucz e, hakowy po lewej stronie do takich zamków z zapadką, jak no, na wsiach to jeszcze w dwudziestym wieku były w Polsce używane. I to jest koniec, proszę Państwa, jeszcze takie osobiste moje wyznanie. No nie wiedziałem, ile mam czasu, ale chyba po prostu chyba już zbliżam się do końca, prawda? Natomiast to jest patena, którą wykonał mój świętej pamięci przyjaciel Witek Skierniewski, niezwykle utalentowany człowiek, ale on ją wykonał z lewej strony dla Seminarium Duchowego Towarzystwa Salezjańskiego w Lądzie. I ja tak mówiłem, Witek, no widzisz, po prostu jakbyś kontynuował w ogóle dzieło Mieszka Starego, prawda? Mieszko Stary ufundował patenę dla, dla, dla lądu, a ty też. No po prostu tak sobie pozwoliłem, bo tęsknię za swoim przyjacielem. A co jeszcze obcowanie z nim mnie nauczyło? On to był człowiek wielu talentów, prawda? Jeżeli był jakiś problem techniczny, to on mówił, ja zrobię, to nie ma problemu, formę. Pierwszy zaczął robić w ogóle y, kopię biżuterii słowiańskiej. Do dzisiaj wielu rekonstruktorów w całej Polsce na podstawie jego form wykonuje kopię. I Witek też mówił, to nie ma problemu, ja to zrobię sam, czy formę, coś. Doszedłem do wniosku, że taki właśnie złotnik to był uniwersalny. Jak ten, to nie było tak, że on był wyspecjalizowany i potrafił tylko jedną rzecz zrobić, prawda? Jak trzeba było, to przychodził na ten gród do warsztatu rogowiarskiego. No i tak jak możemy sobie to wyobrazić, po prostu wykonywał. Że tak było. Oczywiście są fakty, są przypuszczenia. Od razu ostrzegam, że specjalistów, którzy tutaj być może są od średniowiecza, na pewno są, że to jest uproszczona wersja, ja sobie zdaję sprawę o funkcji grodów, cała dyskusja dwóch wielkich Karolów, Modzelewski, Buczek i współczesna, współczesne publikacje, prawda, jak, jakie były funkcje, prawda, grodów i jak to, jak to, jak to działało, natomiast po prostu chciałem się to przedstawić w takiej, w takiej formie dostępnej. Dziękuję bardzo.